Risen.
Witajcie, cześć i czołem, tu Hubert z tajemnego kanału, przed nami gra Risen. Tak, wiem, dawno nic nie było, ale teraz mam taką misję, żeby przynajmniej raz na kilka dni, czytaj do 3, 4, fajnie byłoby to robić codziennie, ale spójrzmy prawdzie w oczy, wiem, że to mi się nie uda, wrzucić filmik z Risena. Ogólnie mój cel jest taki, aby pociągnąć tą fabułę do przodu. I to tak grubo, grubo. No, trzeba wreszcie. Bo kurde, mam otwartych gameplay. Od kiedy ja to zacząłem nagrywać? A z rok minie, a ja nie jestem nawet w drugim rozdziale. Więc po prostu pociśniemy fabułkę do przodu. I tyle, tyle. Aha, i obejrzałem Hobbita. Nie wiem, czy już to mówiłem. Pewnie nie. Ale szykuje się recenzja, którą zrobię. Wiem, że to już od premiery minęło od groma czasu, ale może ktoś będzie chciał to obejrzeć. A mam ciekawe rzeczy do powiedzenia na ten temat. No. Z tego co kojarzę, a kojarzę, to naszym celem jest teraz odkrycie tajemnicy, co się stało z biednym kimś, kto leży zadźgany gdzieś tam w komnatach. A więc tak, mamy nóż.
Keep your hands where I can see them.
Tak. A na logikę nóż może pochodzić z kuchni, prawda?
Who are you? What are you doing here?
I'm new. I'm in the Order like you.
Just met you, and you're my friend, eh? You're new, you get stew. Those are the orders. Here's the stew.
Hey, found any...
Ha! Do you really think that'd still be here?
Cóż masz ciekawego?
Have you got any idea of the sort of people who pass by here?
Nóż wychodzi najlepiej chyba. Biorę nóż.
Yep. Looks like it's gone for good. Do you recognize this blade?
Never seen it before in my life.
Take a closer look at it.
It's not mine. I've never seen it. Now sod off.
Carlson knows this knife.
So why are you telling me?
He knows it's one of yours.
Then why did you need to ask me?
Your knife is the weapon which killed Hemlar, which makes you a suspect.
Maybe someone stole it from me. Yeah. Maybe someone framed me. Did you think of that, smart ass?
No i nie chcę współpracować, no. No i nie chcę.
Ech, ech, ech. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Grzybki. Grzybki prosto z gówna. Będą wyśmienite.
Hey, you've been sent to relieve me. About time. I'm dog tired.
You want me to muck out dung?
I thought you were here to relieve me. Come on. I wouldn't ask you to do it for nothing.
Zobaczymy, co mi oferuje.
What are you offering?
I'll give you a bottle of something special, a bottle of Fireflush.
O kurde.
What's fire flush?
It's a mage wine, one you have to be careful of.
Strong, is it?
Blow your socks off and <laughs> curl your toes at the same time.
Nice.
And very difficult to get hold of.
What would I want with special wine?
Keep it for a special occasion. I mean, if you were to give this to a special someone, they'd feel great. Couple of sips, they wouldn't know what they were saying. It's a mage wine to save for special occasions, is Fireflush. I mean, I can get you wine wine as well, but this is your wine plus, your wine extra, your wink and your nod.
Dobry staw.
Do you look after the wine cellar?
I have the noble title of Mage's Cellar Master. I received the wine cellar key from Master Ignatius himself.
Why are you digging a dung heap?
Tyle przypytań.
Did you upset someone?
No, it just needs to be done. So they send someone of my talents to shovel shit for days. It's about time somebody else took care of this crap.
Życie. No dobra, zobaczymy, co da się zrobić bez tego zbędnego
I'll see if I can find someone to relieve you.
You won't lead me up shit creek, as it were.
gadania.
All right, all right. I'll give you the bottle I promised, on trust. I trust you, right? You have an honest face. Well, so do most of the thieves I know.
<laughs>
Knew. It's their dishonest hands you have to worry about. Get hold of a novice to take my place. They're usually made to sweep up anyway. I mean the other novices, of course, not you.
No dobra. Czyli wiemy jedno. Mam ognistego bełta, nie zawaham się go użyć. Brzmi apetycznie. Ognisty bełt. <laughs> Dobra nazwa. Dobra nazwa dla wina.
Megalomania. Nice. Ale wiem jedno, że jak się pobawimy w tej grze w parkurowca, nie pamiętam jak to zrobić, czekają nas nagrody. Jak za starych dobrych gotików dwójek. No nie wierzę, że nie To jest idea tej gry, że się nie da wskoczyć w takie miejsca. Tylko nigdy nie rozumiałem. Dla mnie zawsze taka tajemnica na maksa. Nie, nie wskoczysz, chociaż twoja postać przeskakuje inne postacie. To zaraz udowodnię. No dobra, nieważne. W każdym razie skaczę wystarczająco wysoko, żeby wystarczyło po prostu chwycić to łapkami. Nie, nie przeskoczysz. Nie ma opcji. Dobra. Trzeba by coś wykminić. Zobaczymy, jak tam zadanka. Klasztor. To i owo. Ciekawe. Ciekawy opis, ciekawy. Chyba się trochę zepsuło. Mapa regionu, mapa zadania. Okej. Nieważne, zepsuło się. A tam nieistotne. Z kim jeszcze pogadać? Z Williamem. Nie, nie o to chodziło. Miałem się bić z Arikiem. Nie, on nie chce ze mną gadać. Z rekrutem.
Can't help you, I'm afraid.
Z rekrutem. Z Kato.
Just get lost, babyface.
Okej, nikt mnie nie lubi. Takie smutne.
What?
I don't want to talk to you right now.
Nikt nie chce ze mną gadać, nikt nie chce przytulić. No smutne, smutne, smuteczek, no.
What reason do you have for staring at me?
Można by się pobawić w opędzlowanie wszystkich możliwych miejsc. Ale ja nie chcę teraz tego robić.
You can relieve Dolman from his work, Casper.
What work?
Digging over the dung heap.
Yeah, thanks for that job opportunity. I think I'll pass.
O. Skoro on nie chce, to ktoś inny będzie musiał chcieć. Na przykład ty.
Hey, Taylor, it's time for you to take care of the dung heap.
And what are you offering?
Offering?
Well, I've no problem with getting dirty, but everything has a price.
What's your price for dealing with the dung heap?
Harlock stew.
O.
It's about the only decent thing to eat in here, and he only makes it once in a blue moon.
And you want my share?
Yes.
For a task you're supposed to do anyway.
Okay, fine. Then just bring me 10 apples instead. Fruit keeps you regular. You don't want to be corked up in a place like this.
Mam 10 jabłek?
Here are the apples you wanted.
O, ciekawostka.
Thanks. I'll get down the dung heap right away.
Dobra. A ten góraż, z tego co kojarzę, to jest ciekawa sprawa, tak swoją drogą. No, daje do siły. Świeże i soczyste, a jabłka po zjedzeniu właśnie chyba 10 sztuk dają też plus 1 do siły. Dobra. Póki co powiemy typowi, że załatwiliśmy jego sprawę z gównem. Co zapewne go ucieszy. Chociaż pewnie już się sam skapnął.
How are you doing? Any word on a replacement?
I found you a new shit.
I know. I'd better go and check on the wine. I'd better
Why not try a few? Make double. Give me the key.
This is no... It's...
Then give me the...
You might as well ask me to tear out my...
Look, I only want to borrow it.
No.
Ale on jest niemiły.
So what?
They don't mind. The future looks rather grim as I see it, so why not crack open a bottle? So, if you ever need it, I can...
Thanks.
Yes, and if you need special...
What?
Ones that...
So.
I'm talking about dexterity.
Oh, right.
All right, remember, the most important thing is to distract your target.
<laughs>
It's the only way you can succeed.
Jaki paradoks! Okraj złodzieja. Co pozwoli nam dostać się do piwniczki z winem. Wino. Jeszcze więcej wina. Uuu, jeszcze troszeczkę wina. Coś czuję, że tu gdzieś jest jakieś tajemne przejście. Musi być jakieś tajemne przejście, nie ma bata. Za dużo tu tych wnęk. A może jednak nie ma? Jaka ciekawostka, świecące stopnie. Czy tu gdzieś jest źródło światła? Nie, nie ma. Oszukali nas. Chamy. No tak dużo tego wina to tu nie było. Swoją drogą, no ale okej. Kaspar. Kaspar.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie użyłem jeszcze tego gulaszu. Ano, bo myślę, że może się jeszcze do czegoś przydać. Może kogoś trzeba będzie przekupić.
Now who could teach me to pick locks?
Co, jeszcze nie umiem otwierać zamków? Aż się dziwię. Tu się wchodzi w postać, tu się wchodzi. Nie, nie umiem, no nie umiem, no. W sumie będę mógł otwierać je w sposób magiczny, no ale...
Don't touch anything. What?
Okej, dobra, pogadamy zatem z magiem.
About Hemlar. Hemlar was dealing Bruegel weed.
Dym, dym, dym.
What do you think?
You're making progress. You've spoken to Caspar, I suppose.
Nice.
He's a bright lad.
Nie, nie wpadłem na to.
Work with him and report to me once you've found the murderer. I assume you no longer need the corpse for your investigations. I'll take care of it, so that Hemlar may go to his final rest.
If you know what I mean.
I have proved myself to Dolmin. I have earned his trust.
In times of battle, it is important to know whom one can trust, and I fear battle is what awaits us.
Fajnie. 25 expa.
Where can I find the other?
I will tell you that. First, finish your basic training.
Okej. Czyli Kaspar. Nigdy nie wpadłbym na to, że mi pomożesz.
Show me what you...
W końcu wcale nie powiedzieli mi wcześniej, że mi pomożesz w tym zadaniu. Jak kupię od ciebie 10 jabłek, to wyniesie mi to 80 sztuk złota. A jakby tak, dokonam wymiany i zobaczymy, co się stanie po zjedzeniu. Ciekawostka. Siła 13. Zręczność ten, mądrość ten, okej. Czyli po zjedzeniu 10 jabłek, z tego co pamiętam, zdarzy się coś ciekawego. To napięcie rośnie z każdą chwilą. Jeszcze troszeczkę. Już niedaleko do końca. 3, 2, 1. Nic się nie stało. Zostałem oszukany. Zjadłem 15 i nic się nie stało. A! Siła plus 1. Czyli jednak trzeba zjeść 11 jabłek. Nie 15. Źle powiedziałem, przepraszam. To fajnie, że nikt się nie czepia, że zajumałem mu właśnie wino. Tucker.
Look, another recruit, right? Me too. Tucker. The same people who chained me up.
You don't think...
Against who? For what?
It's not like...
No. 1 hour of training could mean the difference. I'm sure you have other things to do.
Dobra.
Czyli wiemy bardzo przydatne rzeczy. Szkolenie, te sprawy. Z kimś miałem się bić. Chyba. Może nie chcą, żebym się bił. Nieważne.
I need the names of everyone allowed to leave the monastery.
Do you? And you need these names why?
I'm investigating Hemlar's murder.
Zgadnij.
I see. Murder is a serious business. However, I hope you aren't neglecting your basic training to carry this out.
No, I wouldn't neglect my training.
Ale rzeczywiście, że nie.
Tell me how far you've got and I will see if I can help.
All I need are the names.
And all the Order needs is dedicated, trained warriors. I make it my personal goal, and there is no point in investigating if you can't defend yourself. Train.
Super.
How do I get out of the monastery?
That's it. But don't worry. Master Ignatius tells Pallas who can use the gate. So, get comfortable.
Dobra. Czyli tak. Na razie nie będzie postępu, dopóki kogoś nie obiję. A, już wiem, jak sobie z tym poradzić. To jest żart. Nie, nie! A całe szczęście mam jeszcze jeden.
I'll remember that joke.
No, stary. Nie pomogło. Smutne. Ale z tobą jeszcze nie gadałem.
Stop there, brother.
Are you on guard duty?
Nie.
You can't enter the cemetery. Please go back to your training.
You must have to keep your concentration as a guard.
That's for sure.
Co masz na grog?
People will try and pull all sorts of funny business if you don't keep an eye open. It's tough, but you won't find me letting my guard down.
Najlepiej wychodzi hajs.
Hours of boredom, all to be ready for that one moment of excitement, eh?
Dobra.
Hey, you can't...
Dlaczego?
Why can't I enter the cemetery?
This is where artifacts from the temples are being stored. The Inquisitor doesn't want them touched.
Dangerous.
Damn.
The artifacts are from the temple ruin. For your own safety.
Oj tam.
Let me...
No.
And there's no...
No, absolutely not.
Harlot.
I've been out here.
And what's that?
I might turn a blind eye to you walking in there.
Here.
This is cold.
No i proszę.
Do you want it or...
I want it.
Po to był mi gulasz.
All right, and stay away.
Oczywiście będę się trzymał z dala od wszystkiego. Możesz być pewien. Straciłem dwa siły na rzecz wszystkiego. Grzybki. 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 Zielone liście.
Another tomb.
Kolejny grobowiec. Uuu. Krzak? Świecący krzak. I wykopaliska. Oczywiście musi je obejść, bo ma znaczenie, z której strony to kopie.
A little more for me.
Ach, skrypty. Tak jak generalnie ta gra jest według mnie genialna, jest dobrym następcą Gotików, to jest czasem toporna. Szczególnie te dialogi niektórych magów albo w ogóle NPC-ów są takie logiczne. Przecież z Kasparem już gadałem, jakieś coś. Powiedzieli mi, że mam z nim gadać, że on ma mi pomóc w śledztwie, po czym działaj z Kasparem. No tak, to logiczne. Hajs. Hajs się musiał zgodzić i się zgodził. Nagrobki, nagrobki, kurczaki. Miałem tu nie wchodzić, tak? Aż się zatło. Ta gra nie chce, żebym tam wchodził. Kamienna płytka. Brzmi apetycznie.
In the old days, Berenger, a mage, taught the art of combat, the art of fighting with the staff. He once said to his student, "I can show you the path, but you must walk it yourself."
No i wszystko jasne. Szkielet. Skakuj z gratisów. Klucz. Ber. Uuu. No jak widać, to wszystko się dużo bardziej opłaca. A można byłoby chyba sobie to zepsuć tylko w taki sposób, że musiałbym z nim walczyć. Mógłbym tu wejść. A tak proszę, bez rozlewu krwi. Wszystko się zdobywa, wszystkie jakieś te... Coś tam teges. Przepraszam za to.
No i proszę, mądrość w walce. Było to zadanie związane z moim szkoleniem podstawowym. Tak swoją drogą. No. Teraz oddam tego questa, chyba. Tak sądzę, że mam zagadać do tego mojego mistrza. No i będę kończył ten odcinek. Tak, wiem, że to zmuła, ale w Risenie zawsze tak jest. Jak już wreszcie wyjdę z tego klasztoru i będę sobie eksplorował świat na przyspieszonym tempie, wtedy się tak naprawdę zacznie fajne, fajne tutaj te...
I have found wisdom in combat. You could have told me it was a book.
Only a child expects the world to contain straight answers. Even life itself is a riddle. You may keep the book. Read it, if you've not already done so. When you're finished, give it to someone else who'll read it. Your test has been successfully completed.
Fuck yeah.
Does this mean...
You have proven yourself worthy of instruction.
What?
Mana, walka, tak jest, wszystko! No. W ten oto piękny, cudowny sposób przeczytam jeszcze tą książkę, w której pewnie jest wiele ciekawych rzeczy. Nie. To tak. Kostura nie. To jest fajna taka ciekawostka. Ja oczywiście wybieram ścieżkę mrozu, bo to jest najfajniejsze. W sumie zawsze jak grałem magiem, to wybierałem ogień i okazuje się, że ogień nie jest najlepszy. Najlepszy jest oczywiście mróz, który zamraża.
We can talk when you silent. We can I'm silent. We can silence, please.
Silence! Dobra, wybieram drogę mrozu, no bo jest po prostu najlepsza, no. Zamrażasz przeciwnika i możesz go skopać, obić jak tam chcesz, co wolisz. No. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam w tym momencie. To był Risen po długiej przerwie, ale postaram się to wrzucać po prostu częściej. No, do widzenia i pa pa!